Cześć, siemanko, z tej strony Misik. Dzisiaj nagrywamy sobie odcinek, czy testujemy sobie wersję 1.17, więc zostawiacie łapeczki w górę, suby. Musimy sobie mieć jakiś świat. Stwórz nowy świat. Zrobimy kreatywnie, musimy sobie potestować. Ten, na przykład tak, testowanie, czekajcie, testowanie, świat, Minecraft, wersja 1.16, wersja, Jezu, dobra, testowanie świat, Jezu, źle napisałem, świat, Minecraft, czekajcie, coś napisał. Dobra. Kreatywny Minecraft. No i tworzenie! Dobra, gramy na 17. Zobaczymy, widzowie, co to będzie. Nigdy nie grałem, nie testowałem tej wersji w ogóle. Jakby coś widzicie, widzowie, że gram z X-erem. Dobra, cyk. Właściwie ja cię. Jestem podekscytowany. Jak to... Czy to jest taka fajna wersja, czy nie? Potestujemy sobie wszystko. Muszę sobie testować wszystko, widzowie, naprawdę. Dobra, Grałem 17. Jezu. <laughs> Gramy 17, jeszcze nam wioskę nam zrespiło. W ogóle. <laughs> Jej, dobra. Zobaczcie, rudy i inne działania. Tylko złoże żelaza. Już mam emeraldów. O! Jezu, jak to się bloki zmieniają. Czy w ogóle sobie Bedwarsy zobaczymy co z tej wersji. Kwitnąca azalia. No widzę nowe ity, jakieś mechanizmy. W mechanizmach coś się zmieniło w ogóle? Pioruno horn. Dobra. To wszystko dobrze. O, dobra. Chcemy zabawę. Mamy jakiś odłamek ametystu. Ruda miedzi. Sztabka miedzi. Surowe złoto.
<laughs> Okej. Tak ta biodro z akselotlem. Akselot w ogóle, co nie? Perełka. Akselotla przetestujemy sobie. Nietoperza, pszczołę, płomyka, kota, jaskiniowie, kurę, dorsza, krowę, creepera, delfina, osła, topca, przez prastrażnika, Endermana, Endermite, przywoływacza, lisa, gasta, świecącą kałamarnicę, to jest nowe, kozę, o, też nowość, strażnika, przyzwyczajającego hoglina, konia, posłucha. Przetestować to jajko. Magmy, bo... O, ocelot. Bungę, dobra. Dobra. Idziemy na handlarza. Chodnik, dręczyciela, żółwia. Nie no, nie widzę już nic, prawda. I tutaj nic jak nie dodali. Co to jest, dobra? Akselot. Kałamarnica, uuu. Koza. Posłuchaj. No to jest jakiś zombiak, okej. Tak, w żywnościach, co się zmienia? Świące jagody. Świące atramentem. Ho, ho. Coś trochę pozmieniało w tej wersji. Luneta. Jezu! What? Super. To nic się nie zmieniło. Potiony jakieś nowe są w ogóle? Nie. Czyli tutaj się zmieniają jak różne bloki. Dobra, to mi się... Co ma akselotl? To jest kozy... Czekajcie, musimy sobie wziąć jak smyczek. Przepraszam sobie, bo musimy sprawdzić, co z kozy wypada. Nic, a z akselotla? Też nic, o nie. Czyli trzy nowe jakby jajka są, moby. W ogóle to jakby świat mi się podoba. Naprawdę się nie zmienia, tam są jakieś rzeczy nowe. Chcę jakiś survival zrobić, żeby przetestować tę wersję. Co nie? Tylko tak, weźmy sobie... Nie. Po mikstura widzę.
Jezu, nie wiem, jak się to nazywa. Noktowizja, o! Muszę mieć noktowizję, widzowie. I tak, lecimy sobie do cave'a. Co to jest? Złoże miedzi, okej. Jakaś nowa ruda. Żelazo. <laughs> To się w ogóle wszystko zmienia. Wszystko, jeju. Super to, naprawdę. Super to. Jakaś śmieszna ruda, naprawdę. Idziemy to fajne złoże. No, trzeba być sobie. Wkopujemy się w dół. Pamiętam, to jakiś... Taka tajemnica jest podobno. Jeju. Kupek. Padłem za świat? Czy zawsze coś było? Nie, tego nie dodali jeszcze? Co to jest? Łupek. Okej, co tajemnicze? Jasno. Norod. Wow. Prawda mi się tutaj zmienia sporo. Jest przynajmniej, że tu się sporo zmienia. W wersji. Dobra. Złączył się, bo tam nie wiem, co się stało. <gasps> Diaksy! 3 klubkowe. Dobra, to musimy sobie zrobić kilof z szczęściem. Weźmiemy tak. Fortuna, musimy sobie przetestować. Anvil. A to jest przecież polska wersja. Kowadło. No dobra. Cyk. Fortuna. Nie morska fortuna, Jezu. Aha, to tak nam poszło świetnie, że po prostu najlepiej na świecie. Jak się to nazywało? Szczęście. 3. Okej. Dobra, zrobimy sobie takie złoża diaksów różne. Cyk, cyk, cyk. Nie, co daje to łupkowe, ale ok. Dobra. I robimy tak, wpisujemy sobie game moda. Game moda sobie robimy. Dobra. Co to jest?
Trochę dłużej się kopie, Jezu. Ale to dropi. Dobra, 22 diamenty. Dobra. What? Chciałem tylko sobie przetestować. Teraz możemy się niby wykopać. Możemy się wykopać. Dobra, zobaczymy. Może coś znajdziemy. Ale postawimy sobie cyk, cyk. Dobra. Piąty level od razu. Mam noktowizję, więc wyłazimy sobie z tego cave'a. Zobaczymy. Cyk. O, węgiel. Próbuję to, wiecie, się robię sobie bez mobów, żeby przetestować coś. No i musimy się wykopać, co nie? Co? Jeszcze nie? Słabiutko. Spoko. I dobra, wykopaliśmy się. Czy aksolotle coś robią? Chcę zobaczyć, czy aksolotle ci biją. Wątpię. Czekajcie. A dwa szoty? Wow. Villagera koksa mam tu. Dobra, golem, możemy sobie trochę pochodzić tym survi. No dobra, tutaj się trochę może pozmieniało. Ach, jakoś tak dużo bardzo nie, ale mi się podoba ta wersja. Coś czuję, że będzie no spoko wersja. I sobie w ogóle będę się przetestować w ogóle. Dobrze, więc chyba, nie wiem, czy to koniec odcinka? Chyba tak, więc trzymajcie się, na razie, pa pa!